Suszenie to bardzo dobry kierunek dla wszystkich zainteresowanych przetwórstwem owoców i warzyw. W ostatnich latach suszone produkty zyskały wysoką popularność, a wraz z nimi półprzemysłowe suszarnie przy gospodarstwach rolnych. Aby takie urządzenie miało zastosowanie w przydomowej produkcji, musi ono być łatwe w obsłudze, wydajne i nadawać się do szerokiej gamy produktów. W następnych minutach zaprezentujemy, jak w krótkim czasie uzyskać wysokiej klasy susz jabłkowy przy użyciu suszarni model dziewięć E firmy Conveco. Pokażemy, jak przygotować produkt, ile jest go potrzeba oraz ile suszu można uzyskać. Wykonamy pomiar wilgotności końcowego produktu oraz udzielimy kilku istotnych wskazówek. Polska jest potęgą produkcji jabłek, jesteśmy najwięksi w Unii Europejskiej oraz trzeci na świecie i dlatego właśnie jabłkami zajmiemy się dzisiaj. Do skutecznego przygotowania wsadu suszarni wystarczy podstawowy sprzęt kuchenny, taki jak drylownica i elektryczna krajalnica. Aby móc w całości ją wypełnić plastrami o grubości pięciu milimetrów, będziemy potrzebowali około trzydziestu kilogramów jabłek. Każda z dwudziestu pięciu tac, w które wyposażona jest suszarnia, ma w zestawie siatkę teflonowaną z włókna szklanego. Siatka ta zapobiega przywieraniu produktu oraz znacząco ułatwia rozładunek. Przy użyciu dotykowego kolorowego wyświetlacza programujemy bądź wybieramy z listy właściwy dla naszego produktu program. Dla tego wsadu przewidzieliśmy dwie godziny w siedemdziesięciu pięciu stopniach, pięć godzin w siedemdziesięciu stopniach i cztery godziny w sześćdziesięciu pięciu stopniach. Mocną stroną naszych suszarni jest ich wydajność, ale i przede wszystkim równomierne dosuszanie. Proszę zwrócić uwagę. Sekretem do uzyskania satysfakcjonujących rezultatów w suszeniu są precyzyjne przepływy powietrza i w Conveco mamy to doskonale opanowane. Pracując z naszymi suszarniami można mieć pewność, że produkt końcowy będzie wysokiej oraz powtarzalnej jakości.
Dla potwierdzenia poziomu wilgotności naszego suszu dokonamy pomiarów w wagosuszarce.